Cześć, tu Krzysiek z kanału BeBest. Jeśli jeszcze dziś nie zrobiłeś treningu, to zapraszam Cię do mojej kompozycji ćwiczeń. Proste ćwiczenia na nogi. Odsuń krzesło, zrób sobie kawałeczek miejsca. Proste ćwiczenia, które każdy może zrobić w domu. Spróbuj zrobić trzy serie tych ćwiczeń. Wykonuj jedno po drugim. No i zobaczymy, czy coś tam poczujesz. Pamiętaj o tym, aby mięśnie były napięte, mięśnie brzucha, mięśnie pośladków. Pilnuj prostego odcinka pleców przy wykonywaniu przysiadów. No i miłej zabawy. Do zobaczenia jutro. Jutro dla Was fajna rzecz, sprawdzająca mały teścik Waszych umiejętności. Zaczynam od krzesełka. Plecy oprzyj o ścianę, tak żeby przylegały całą powierzchnią do, do ściany. Nogi ugięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, utrzymaj tak sześćdziesiąt sekund. Dla dodatkowego efektu możesz popracować rękoma. Kolejne ćwiczenie przysiady, ich zrób piętnaście. Pilnuj prostego odcinka pleców. Nie pozwól, żeby kolana łączyły do się do środka. Trzecie ćwiczenie wykroki i tutaj zrób dziesięć powtórzeń na nogę. Najpierw na jedną, potem na drugą. Kolejne ćwiczenie to przysiady w wykroku i tak samo najpierw zrób jedną, a potem drugą stronę. Następne ćwiczenie to wznosy łydek obu nóż. Tutaj zrób dwadzieścia powtórzeń, a następnie na każdą z nóg zrób po dziesięć powtórzeń. I ostatnie ćwiczenie to mini mostek na piętach, na dwójeczki. Połóż się na plecach i podnieś biodra do góry, opierając się na samych piętach.